Cześć, witajcie. Jestem Mediafun, a to jest vlog o mediach, reklamie i marketingu. Dzisiaj zajmiemy się Międzynarodowym Dniem Bloga. Dzisiaj jest 31 sierpnia i tego dnia przypada Międzynarodowy Dzień Bloga. Takie święto, czy też dzień, który... No tak, to nie jest święto, nie jest to żadna usankcjonowana przez żadne instytucje blogerskie impreza. Po prostu naturalny rozwój pewnej społeczności, która się powiększa, która się rozwija, która ma swoje tam, nie wiem, problemy, spotyka się, edukuje i tak jak w różnych branżach młynarzy, samochodziarzy, elektryków i tak dalej powstają różnego rodzaju organizacje, to tam stowarzyszenia, konferencje, w młynarskich <laughs> przegląd wałków zbożowych. Taki blogerzy sobie wymyślili Dzień Bloga. Ale zastanawiam się dzisiaj, w 2016 roku, czy BlogDay faktycznie ma sens. O taką bardzo fajną tradycją, która niestety powoli zanika i zarówno w Polsce, jak i na świecie jest fakt, że tego dnia blogerzy publikowali na swoich blogach, publikują na swoich blogach taki wpis, w którym polecają 5 blogów, które są ciekawe, ale których prawdopodobnie nie znacie. I to super, super tradycja była taka świecka. Bardzo mi się to podobało, ale sam zastanawiałem się i w zeszłym roku, i 2 lata temu, czy publikowanie takiego wpisu ma sens. I też wydaje mi się, że też nowi blogerzy, którzy mają za sobą 2-3 lata blogowania, czy też założyli bloga rok temu, wydaje mi się, że nawet mogą tej tradycji nie znać. Zastanawiam się, ilu spośród 800 blogerów będących na C-Bloggers wie, że na BlogDay, w czasie BlogDay publikowało się taki wpis. Podejrzewam, że niewielu. Ale jakoś tam nad tym nie boleję i nie płaczę, a raczej właśnie traktuję to jako taką naturalną kolej rzeczy, bo dzisiaj sam miałbym problem z takim wpisem, albo musiałbym go na siłę robić. Dlaczego? Bo dzisiaj blogerzy, youtuberzy, snapchaterzy funkcjonują właśnie w wielu kanałach komunikacji. Dla mnie ciekawym przypadkiem jest nie tyle fakt, że ktoś posiada bloga i są na nim ciekawe rzeczy, ale też może się okazać, że ciekawe rzeczy tworzy poza nim, albo że ciekawsze i aktualne tematy wrzuca na przykład na Facebooka, na Snapchata, czy na Instagrama, czy też, nie wiem, używa podcastu. Więc ten sam blog, który kiedyś był takim jakby, nie wiem, jedynym kanałem i głównym, się tak trochę rozmywa i czasami jest przez niektórych traktowany jako archiwum, a prawdziwa taka aktywność rozgrywa się tam, gdzie dany bloger wybiera sobie swój główny kanał komunikacji. Twitter, Snapchat, może YouTube. Więc wcale się z tego powodu jakoś tam nie martwię, chociaż to była miła tradycja. Andrzej Tucholski z bloga Andrzej Tucholski EU? Masz końcówkę EU czy PL? No okej, nieważne. Andrzej Tucholski. Prowadzi taką akcję Share Week, która jest właściwie bardzo podobna do tego zwyczaju. W tym roku też ona już była i to są blogerzy, polecają innych blogerów i zastanawiam się, jak ona będzie ewoluowała, czy też będzie się zmieniała. Bo chętnie ja jeżeli miałbym przyłączyć się do akcji tam BlogDay, wymień ciekawe blogi, to raczej bym się skłaniał do wymienienia ciekawych twórców, ciekawe osobowości, które funkcjonują w internecie. I to byłaby o wiele bardziej chyba ciekawa wartość dla czytelników i tutaj bym się czuł bardziej swobodnie, niż skupiać się tylko na blogu. No, tak sobie myślę, że ten BlogDay tak powoli trochę umiera, może nie jest do końca potrzebny, natomiast sami twórcy, sami blogerzy ewoluowali i poszli w wielu kierunkach, że ten blog jest tylko jakąś taką szufladą, która może czasem ograniczać. Chociaż z drugiej strony ci, którzy trzymają się mocno bloga i tylko na nim, nie wybierają jakby rozdrabniania się na inne kanały, no też mają swoje racje i to też jest ciekawy, ciekawy wybór. No tak, no to taki rzucam temat do przemyślenia z okazji Blog Day'a. Życzę wszystkim twórcom internetowym dobrych trunków, dobrej pogody i wszystkiego dobrego. Tymczasem trzymajcie się.